Który produkt jest najbardziej marżowy? Czy to są kolczyki, obrączki, pierścionki?
No raczej bym powiedziała bardziej im drobniejszy przedmiot, tym ma wyższą marżę. E, Głównie oczywiście srebrne przedmioty. Zresztą to jest typowy układ. My kiedyś się przyglądaliśmy, jak na przykład w firmie Tiffany, jak oni mają też te marże poukładane.
Mhm.
Srebrne przedmioty mają bardzo dużą marżę, bo bardzo wiele osób nie stać na wielką, złotą, brylantową kolię. Natomiast na drobny pierścionek ze srebra z pięk- w pięknym pudełeczku od Tiffany'ego jak najbardziej.
I to są takie pięćdziesięcioprocentowe, sześćdziesięcioprocentowe, też czytałem na ten temat.
No myśl, tak, tak, tak.
Yy, czyli srebrno, na srebrze jest wyższa marża, na złocie już nie, rozumiem.
Już trochę, no im droższy przedmiot, tym niestety marża musi być y, mniejsza. Co się trochę ludziom wydaje dziwne, bo przychodzą do sklepu, no i, i chcą kupić pierścionek srebrny i nie pytają o rabaty. Natomiast jak ktoś kupuje kolię dla żony brylantową, to zawsze pyta, a jaki będzie rabat?
Mhm.
A tu troszkę trudniej, nie ma z czego te rabaty udzielać.
Nie ma z czego zejść.
No niemniej myślę, że zawsze jesteśmy, staramy się być na rękę, tak żeby klient no, wyszedł zadowolony.
A w tej,